Cześć i czołem wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę nietypowy materiał, bo materiał pochodzi z lipca. Wtedy miałem podejście do pobicia swojego rekordu w przysiadzie ze sztangą Safety Bar i jak mi to poszło, ocenicie sami, ale nie wstawiałem tego materiału, bo nie byłem do końca z niego zadowolony i stwierdziłem, że nie ma sensu tego publikować i ostatnio właśnie natrafiłem na, na, te, na ten materiał i stwierdziłem, że kurczę, w sumie, w sumie nie jest taki zły i szkoda by było go stracić i zostawić gdzieś, żeby przepadł. Także postanowiłem skleić to do kupy i wrzucić teraz, bo jakby nie było, był to mój rekord, z którego jestem mega dumny, także zapraszam do oglądania.
Pierwsza akcja to dowiezienie ciężaru na siłownię, bo <laughs> na tej, co trenuję aktualnie, to na sztandze się już nie mieści, także postanowiłem przywieźć sobie z Go Fitness sto dwadzieścia kilogramów i akurat trzysta na sztangę się zmieści. Prawda? <laughs> Pomocnik jest, drugi już idzie i ciśniemy na trening. Dobra, ciężar załadowany. Ciekawy jestem miny recepcjonistek, jak to zobaczę. Pewnie będą zdziwione, ale chociaż już mnie, chociaż już mnie tu znają, to myślę, że będzie to <laughs> normalna sytuacja. No jesteśmy. Hej! Nie obrazisz się, jak przyjdziemy ze swoim ciężarem? <laughs> Jesteśmy już na siłowni, zaczynam już swój trening. Dzisiaj w planach jest trzysta. Cześć. Dzisiaj w planach jest trzysta kilogramów na maksymalną ilość powtórzeń. Mam nadzieję, że pójdzie sześć razy. I też nie mam, nie miałem, zaczynając masy, jakiegoś celu, żeby dojść do tych trzystu kilogramów, ale w ostatnich treningach troszeczkę siła mnie zaskoczyła i fajnie ten ciężar szedł do góry. No i wiadomo, jak już pojawia się wizja tego, że można wziąć trzysta, przebić tą magiczną barierę, no to jest już, jest już to <laughs> dosyć ważny cel. Śmieję się, że to jest jak pierwsza setka na klatę, także trzysta, a później zobaczymy, zobaczymy co będzie dalej. Pierwsze ćwiczenie wrzucam aktywacyjnie na dwugłowę, żeby zaaktywować dwójki, poślad i żeby siady lepiej wchodziły. Czuję wtedy więcej siły i czuję się pewniej, jak zrobię takie, takie ćwiczenie wstępne, jakby przed siadami, i wtedy pełny ogień już na siadach. Trzy.
Już?
To już się kamerujesz dłuższy czas.
To się kameruje. Dobra, czas na trening cardio, czyli nakładanie usztywniaczy. Serio, zawsze przy tym się muszę tak zasapać. Najgorsze jest, że... Możesz bliżej podejść. Najgorzej, że muszę włosy powyrywać. Jak naciągam, to włosy się wyrywają z nóg.
To znaczy, że trzeba golić nogi.
Ostatnio nie praktykuję. Ale to fakt. Ale odkąd zacząłem ich używać, to serio dużo bezpieczniej się czuję, te kolana są ustabilizowane. Nie czuję bólu w kolanach, bo wcześniej lekki zawsze musiałem w prawym czuć. No i stabilnie się czuję, także więcej mi to daje odwagi, stabilności w treningu. No i siły poniekąd też. Dobra, jeden nałożony, czas na drugi. Już nie...
Sekurować, kurwa, czy nie bardzo.
Konstrukcja się robi.
O, i teraz załóż, załóż tamte sobie. Górą, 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 górą. Nie, nie, nie to ciągnie, to ciągnie. Sam. Hop! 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 Chodzimy? Nie, puszczę, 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 puszczę. Nie. No, no musi czuć ten ciężar. Jak tak przyleży, to... Nie, za późno. Nie, dobrze było. Tak?
Tutaj mamy pierwsze podejście i jak widzicie, lekko się, że tak powiem, obsrałem, <laughs> podnosząc ten ciężar, bo nie mogłem z nim po prostu zrobić kroku. Jak podniosłem go, to no, wbił mnie w ziemię. Nie byłem w stanie sam z nim wyjść, także trzeba było wymyślić coś innego. Wpadliśmy na genialny pomysł, że ja ten ciężar podniosę, a koledzy, co stali po bokach, po prostu podnosząc ciężar delikatnie pomogą mi wyjść, żebym był w stanie w ogóle zrobić przysiad. No i tak zrobiliśmy i właśnie w tej serii przy, dr- przy drugim powtórzeniu kolega z lewej strony myślę, że lekko spanikował, czego nie mam mu oczywiście za złe.
I delikatnie podniósł mi ten ciężar, robiąc przysiad. No i niestety sztanga mi się przechyliła na prawą stronę i już więcej nie mogłem zrobić.
Stabilizację na trzy cztery, nie?
Czekaj, się podłożę.
No.
Powoli, powoli będę wychodził.
Hop!
Raz, dwa, trzy.
Puszczamy?
Nie!
Dobra.
No. Mam?
Dobra, dawaj. Góra! Dawaj!
Kurwa! Czego ona mi się zsunęła?
Nie wiem. Tu już konstrukcja siada.
A okej.
No też się sunęło już.
Jednak ambicja mi nie pozwalała spocząć na tych dwóch powtórzeniach, wiedząc, że w zapasie jeszcze miałem sporo do zrobienia. Także odpocząłem i przerwa naprawdę trwała z piętnaście, dwadzieścia, może nawet pół godziny, zanim odpocząłem, zanim pomyśleliśmy w ogóle, co zrobić. No i podszedłem drugi raz, drugi raz do, do tego przysiadu, co już do końca nie było mądre, bo właśnie pół godziny nic nie robiłem praktycznie, także już ochłonąłem i podszedłem drugi raz pod tą sztangę i przy przysiadzie, już jak zszedłem na dół z pierwszym powtórzeniem, to poczułem takie lekkie chrupnięcie w odcinku lędźwiowym i stwierdziłem, że, <laughs> że już lepiej będzie przerwać.
Dla bezpieczeństwa możemy się po prostu się sprzęt założyć.
Następnym razem dziewczyna wejdzie, to mi na plecy.
Hop!
Raz, dwa, trzy.
Powoli. Mam. Dawaj! Co się dzieje? Już lepiej, lepiej. Co się stało? Dobra,
Siady, tak jak widzieliście, poszło pierwsza seria na dwa razy. Przy drugim powtórzeniu sztanga zaczęła mi się przesuwać w prawą stronę, bo przynieśliśmy własny ciężar i jak założyliśmy trzysta kilogramów na sztangę, to nie było już jak zablokować ciężaru i przywiązaliśmy to gumami, ale guma zaczęła się, znaczy poluzowała i ciężar spadł, spadał. No i już nie mogłem utrzymać stabilizacji, musiałem odłożyć, a kurwa szkoda, bo by myślę, że poszło na pewno te sześć razy. Mam, no tak, tak mi się wydaje.
Drugie podejście już było takie, mm, nie byłem do niego nastawiony psychicznie po tym pierwszym, po tej pierwszej serii spalonej. No i jak robiłem pierwsze powtórzenie, to poczułem ból w lędźwiowym, więc już nie chciałem ryzykować i odczuwam ten lędźwiowy, no ale trening muszę dokończyć. I ogólnie widzę dopiero, jakie mam zakrwawione oczy, także leci teraz wypychanie. Spróbuję kolejny rekord, także zobaczymy, jak pójdzie i że lędźwiowy wytrzyma. <laughs>
I konsekwencją tego drugiego podejścia było to, jak mi fizjo tłumaczył, przesunął mi się dysk jakby w prawą stronę i to wywoływało ucisk na rdzeń, co, wywo- co efektem było okropny ból, cholerny ból. No ale z, z tym bólem jakby dokończyłem trening.
Już nagrywam. Dawaj jeszcze jeden. Mocno. Neopreny zdjęte, cardio zrobione. Pokaż się ładnie, proszę bardzo.
Dokładnie. Za duży wybuch.
Powinieneś być operatorem kamery.
No średnio, palucha mi się zdarza wpierdolić obiektyw albo coś, wiesz, jak jest, nie? Dawaj! Dobrze. Siedzi kopytko, przepraszam. Dziarskim krokiem odłożyć hantle. Proszę bardzo. Rozgrzewka za nami.
I właśnie z tym bólem dokończyłem cały trening i już jak ochłonąłem, jak adrenalina spadła ze mnie, zeszła, to zacząłem odczuwać ten ból i naprawdę był on uciążliwy. Do, dosłownie przez tydzień czy nawet dwa tygodnie nie mogłem normalnie wstać z łóżka, musiałem się przychylać na bok. Chodzenie to też było katastrofą, no ale całe szczęście, yy, moją głupotę wybacza mi organizm, no i nie skończyło to się na niczym poważnym, wyszedłem z tego bez szwanku. No i tak, tak też tak, tak ta przygoda się zakończyła. Także to był materiał, którym myślę, że warto było wstawić. No i dzięki za oglądanie i nie róbcie takich głupot więcej, bo ja na pewno tego nie powtórzę. No to było skakanie, zbyt duże skoki w kilogramach na przestrzeni kilku tygodni, co właśnie mogło skończyć się źle, a całe szczęście się nie skończyło. Także wy bądź, bądźcie czujni i nie róbcie takich głupot i do zobaczenia.